Superliga! Chyba super beka, moi drodzy państwo. Co to miało nie być, a tymczasem już połowy właśnie nie ma. A Tysowia?
Tysowia!
My się nie sprzedajemy za pieniądze, nie ma takiej opcji. Panie prezesie, oficjalne stanowisko klubu w tej sprawie, bardzo proszę.
Jako prezes Tysowii chciałbym zdementować wszystkie plotki na temat naszego dołączenia do Superligi. Zostajemy w Serie B, a same rozgrywki ruszają już w najbliższą niedzielę. Tak więc oczekujcie relacji, trzymajcie za nas kciuki, a my lecimy po 3 punkty.
Tysowia! Jazda panowie!
No ale cóż, wymyślili sobie tą Superligę, a właściwie to Perez sobie ją wymyślił. W związku z tym ja też wymyśliłem sobie taki draft, ale to będzie draft, no, według takiej połowy Superligi, bo w tym momencie zostaje tam Real, Atletico, Barcelona, AC Milan, Inter, Juventus. Chociaż te drużyny z Mediolanu mówią, że one już raczej też nie chcą, ale dzisiaj zrobimy sobie draft według tych 6 drużyn, także łapa w górę, bo zostaw łapkę w górę, drogi kibicu. Dawno draftu nie było, film ostatnio trochę mniej, ale będzie ich, mam nadzieję, coraz więcej. I mój drogi, zajrzyj do mnie na Instagram, bo tam zwykły kibic rzuca niezwykłe relacje ostatnio. Nie mówię, że dzieje się tam niesamowicie dużo, ale coś się dzieje. Jeżeli ci się spodoba, obserwuj, a jak ci się nie spodoba, to nie obserwuj. To nie obserwuj, jak ci się nie podoba, bo nie trać czasu w życiu na coś, co ci się nie podoba. Jeżeli nie chcesz, to nie. Jeżeli chcesz, to zasubskrybuj też ten kanał. A jeżeli chcesz, to oglądaj dalej. Zapraszam. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. 15 tysięcy monet płacimy i wybieramy 6 drużyn. 3 z Hiszpanii, 3 z Ligi Włoskiej, ale na początek wybór formacji, a jedźmy 4-3-2-1. Przypominam, Real, Barcelona, Atletico, Juventus. I jeszcze jest Inter i Milan, jest Garrincha, on by tu pięknie hasał, ale jest Leo Messi, Gareth Bale w Realu Madryt. Nieźle, ale skoro mamy Leo Messiego, to trzeba go wziąć. Witam serdecznie, Leosiu. W takim razie czas na napastnika. Moi drodzy Państwo, zobaczymy, co tutaj mamy. No, Aubameyang wygląda potężnie. No to jest draft Superligi, także Luis Suarez, cześć. A tu Antoine Griezmann albo Eden Hazard. Wszystkie ekipy z Hiszpanii mamy i to w trzech pierwszych wyborach. To się nazywa Superliga Draft. Nie ma nikogo z Serie A, nie ma nikogo z La Liga. W związku z tym bierzemy Kevin De Bruyne. Witam, środkowy pomocnik kolejny. Tutaj szybciutko sobie polecimy. Idźmy w Lalanę. Tomasz Pina daje zgranie. Witam. Milan, Juventus, Inter. W takim razie Milan, Juventus, Inter. Lewa obrona, Milan, Juventus, Inter. Jest Milan, Theo Hernandez. Prawa obrona, Milan, Juventus, Inter. Milan, Juventus, Inter. Ale jest Dani Carvajal, Real Madryt. Bramkarz. Zobaczmy, kto tutaj. Może Wojtek Szczęsny, ale jest Inter, Handanović.
I mnie to pasuje. Nie ma nikogo z Juve, to znaczy z Piemonte Calcio. W takim razie wybierajmy. Tu, Nacho Fernandez. No i bierzemy go. I jest Inter Kolarow. Ajajajajaj. Nie ma nikogo, ale możemy sobie wziąć Neymara, który jak wiadomo, no wiadomo o co chodzi. Także moi drodzy Państwo, przechodzimy dalej. Ale w sumie zanim dalej, to też do Was mam pytanie, jaki draft chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, albo jakie kolejne odcinki byście chcieli zobaczyć, bo mogę nadmienić, że pojawi się coś z boiska. Pojawi się jakiś filmik na pewno z Tysowi, bo Tysowia wraca do gry, będzie grane, będzie nagrywane, będzie wrzucane, a jeżeli chcielibyście jeszcze coś zobaczyć z Fifki w moim wykonaniu, piszcie śmiało, bo będzie się działo, mam nadzieję. A tymczasem dwóch potężnych zawodników, Kessie i Modric. Chętnie bym sprawdził tego Schweinsteigera, przecież on występował w Manchesterze United, no bo Bayern, wiadomo, tam od razu powiedział, że nie, nine, nine. Ale Manchester przez długo mówił yes, yes, yes. 5 do końca, moi drodzy Państwo. Mam nadzieję, że to było ostatnie takie nagięcie, lekkie, a tymczasem Piemonte Calcio, Alex Sandro, Thomas Müller, 9. Ale Sancho, jaki ty jesteś potężny. No to weźmy Pope'a. Skoro Pope, to Pope. Dwóch ostatnich zawodników w drafcie Superligi. Pierwszym z nich Mohamed Salah. Ostatni zawodnik w drafcie Superligi. Moi drodzy Państwo. Dobra, weźmy Kulusevskiego, chociaż tych zawodników ofensywnych mamy dużo. I moi drodzy Państwo, mamy to. Wyjściowa jedenastka, praktycznie sama Superliga. Real Madryt, Atletico, Barcelona, Real Madryt, Juventus, AC Milan, Juventus, Inter, Real, Real. No i tu Schweinsteiger, United, De Bruyne, Neymar, Sancho, Salah, Pope, Kolarow, Neto. Ale zaczynamy tak jak mamy draft Superligi, także grajmy tym co mamy, tym co oni sobie wymyślili. Oczywiście czekam na wasze komentarze, co wy wymyślicie odnośnie kolejnych odcinków z cyklu draft. No a tymczasem poznajmy mojego przeciwnika, no i zobaczymy, czym on się kierował podczas wyboru. Tu Włochy... Ciężko stwierdzić, czym on się kierował. Chociaż też tu trochę pachnie taką Superligą, jakby nie było. Zmierzmy się z tym.
Zanim zacznę, to chciałbym powiedzieć, że dawno nie grałem w FIFA, także jak coś, to wiecie.
A jak wygram, to po prostu jestem super, nie? Nie no dobra, na chillku, moi drodzy, chodzi o dobrą zabawę i fun. No bo co nam pozostało, jeśli chodzi o FIFA 21? Tocy! Tocy przecież nadchodzą. Ostatnie tchnienie Fify. Wyjazd. Nic nie było. Nie było karnego! Panie sędzio kochany. Serio, Aleksandro? Co?
Jeszcze czerwony kartonik? Nie lubią tej Superligi sędziowie nawet. Ronaldinho. Gdzie strzeli Ronaldinho Gaucho? Ronaldinho widać, że celuje w prawą stronę, ale czy to jest tylko taka magia, czy też nie? Zaraz się przekonamy. Obronił Handanović! No ale gramy w dziesiątkę. Wyjazd, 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 idź do tego. Dobrze, bramkarz, jeszcze popraw. Ajajajajaj. W sensie popraw i poprawił. I strzelił bramkę. Insigne Lorenzo. Uwaga. Karny! Rzut karny! No i co? I co, Thiago? Nie wytrzymałeś. Leo Messi, zobaczmy naszą starą technikę. Uwaga! 1-1. I to grając w dziesiątkę. I to grając z draftem Superligi. <coughs> Grajmy. Ty, drybler, drybler. Nic nie... Co? Jak ja go... Nie, to jest jakiś nonsens. To jest po prostu padaka. Padaka to jest. No przecież ja nic nie naciskałem. Ten bieg się sam przewrócił. Gdzie strzeli Ronaldinho? Ajajaj. No niestety. Było blisko środka, ale nie. 45. minuta. Po trzecim karnym w tym spotkaniu przegrywamy 2-1. Zmiany dokonane na środku obrony Bastian Schweinsteiger, ale wszedł również Neymar, wszedł Salah. No i zobaczmy, jak to będzie funkcjonować, czy w ogóle to będzie jakoś funkcjonować. Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi! Pu, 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 pu. 2-2, lecimy z tym, au! Zobaczcie na to, Salah, Mo Salah i Leo Messi 3-2, grając w dziesiątkę. Tak to się robi. No, Superliga jest po prostu super. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Cyk do góry. Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi, Neymar. Puu, 4-2. Oj, słupek. Spalony, spalony. 4-3. Spokojnie, spokojnie. Tu się wszystko zmienia jak w meczach Tysowi.
Tysowia! Jazda, panowie!
Cyk, Leo Messi kontra Mendy. Mendy już jest wykończony. On Mendy nie wie, co się dzieje. Mendy nie wie, co się dzieje. A Leo Messi swoje. Leo Messi! Co zrobił Leo Messi? 5-3. O to w tym wszystkim chodzi. Tak dawno nie grałem, ale jakaś aktualizacja weszła i ta chyba aktualizacja pode mnie weszła, bo to jest niebywałe, że tak mi dobrze idzie i to grając w dziesiątkę. Leo Messi kontra Mendy. Mendy jest wykończony. On nie wie, co się dzieje. Leo poda. Leo po... Uhuhuhu. Przepraszam. Ja przepraszam za tą bramkę, co tu zrobił Kevin De Bruyne. Cały Kevin. Zobaczmy raz jeszcze. I tu. Cyk. Pyk. Cancelo tam no, zaplątał się z Kevinem, a tymczasem sprawdźmy rywala w drugiej rundzie. Jaki jest jego skład? Lecimy! Uhuhu. No nieźle.
No nieźle, powiem wam. A my niestety gramy tym składem Superligi na początek. Jak nie będzie szło, w przerwie dopiero możemy coś zmienić. No spróbujmy się z tym. Kurde, jakieś dryblery nam się tu trafiają, panie. Co on robi? Co on mi tu zrobił? 1-0. Szósta minuta spotkania, Cristiano Ronaldo. No nie, ale czemu? Już wiedziałem wcześniej, że on trafi, bo mój przeciwnik takiego dostał lekkiego zawieszenia. I uwaga, tu chciałem się przełączyć i on... 2-0. Cristiano Ronaldo. Szykujmy się tutaj na gradobicie. Uwaga. Pyk! 2-1. Kulusevski, który zostanie z pewnością zmieniony z Messim, no cyk fota. No ostatnio jak po pucharze, wszyscy z Messim fota. No i fajnie. Główką, główką. Czemu ty się nie zmieniasz? No, karny. <laughs> Rzut karny, daj mu czerwień, daj mu. <laughs> Kurczę i co? I tak miało być od razu do bani? Dawaj Messiego, dawaj mnie tu Messiego, panie. Pyk! 2-2. 2-2. Czy ja mówiłem, że tu będzie ostrzelanie? Z pewnością jeszcze może być, ale póki co 2-2. Lecimy dalej. Bożeż ty mój, ależ co? No musi być czerwona. No jak on mnie da teraz czerwonej, to ja nie wierzę. Czemu on mi przerwał to? Okej. Wszystkie karty, jak to się mówi, są na stole. Nie wszystko zależy ode mnie, no bo jeszcze gram z przeciwnikiem, ale Suarez na przykład może sobie zejść w jego miejsce Salah. Neymar może zejść w jego miejsce Hazard i Kulusevski może zejść w jego miejsce wpuśćmy Kevina De Bruyne. Ej, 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 no przecież to jest na faulu. Pół! Pu, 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 pu! Jak zaczynać drugą połowę spotkania, to tylko tak. Przeciwnik będzie robił jakieś zmiany. Wątpię, że on opuści to spotkanie, bo to jest zbyt... Moi drodzy, czy ja mówiłem, że w drugim meczu będzie pogrom? To może w trzecim meczu, bo awansowaliśmy do trzeciej rundy draftu. Tu. U mnie często się to nie dzieje tak, że wiecie, entuzjazm naprawdę jest potężny. No to bez zbędnego przeciągania. Jaki skład tam na nas czeka? Proszę bardzo, ta Superliga, kurczę, chyba w sumie nie jest taka zła. No nie wiem, co sądzicie w ogóle o tym, dajcie znać, bo patrząc na draft. No i proszę bardzo, tutaj jest Liga Angielska zdecydowanie, chociaż jest jeszcze Drągowski i jest Cuadrado, a tak to poza tym samo Premier League, które wycofało się z Superligi, a u mnie właśnie Superliga, także zobaczymy, czy opłacało się wycofać z tego, czy nie. Nie dajmy, nie dajmy, nie dajmy, nie dajmy, wypychajmy.
Oj, oj, niestety jeździ, jeździ i wyjeździł 1-0 FC Torres. Ojej, ojej, ale mi się trafił gracz. To jest taki typ, wiecie o co chodzi, że on spokojnie, tak sumiennie będzie rozgrywał, przeciągał kółeczko za kółeczkiem. Ja nie lubię, ja tu lubię iść na wymianę ciosów. A to ewidentnie jest taki właśnie, o, pozastawiać się, nie w tą stronę, to w następną. Taki Adrian, jakbym grał z Adrianem, o, proszę bardzo, jak nie tu, to tam, jak nie tu, to tu. Jak ja nie lubię takich graczy. No, dlaczego jak ja wychodzę z kontrą, to oni nie wychodzą? 2-0. No, czemu on tego nie trafił? Dlaczego? To była najlepsza sytuacja moja. Taka już może się nie powtórzyć w tym meczu. Przyjacielu! Przyjacielu! 3-0, Sadio Mane. No, no i po długim? No nie, wyczuwa mi wszystko. Tu ktoś do mnie jeszcze pisze. Ale tam widziałem już po strzale, że oddałem, puściłem i widziałem, jak on się przesunął. To już było pewne, że obroni. Oj, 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 no nie, znowu ten Mane. Znowu ten Mane. Uuu, lobik Mane z 11 metra. 4 bramki chyba, o ile się nie mylę, w jednym spotkaniu. Gwiazdę już mamy tego meczu. Zwycięzcę też. Pytanie, czy ja coś strzelę, czy nie. Wrzutka, Leo Messi, gol z główki, jakiś 13, 14 metr. I Leoś nawet z takiego miejsca potrafi strzelić. Ja jestem naprawdę zadowolony. Nie ma do zera, on jest zdecydowanie lepszy, ale my też coś tam gramy, także jest dobrze. No i trzecia runda przede wszystkim, nie? Spodziewałeś się, że ja tutaj jeszcze będziesz to oglądał? Chociaż pewnie już mało osób w tym momencie to ogląda. Jak to oglądasz, to napisz w tym momencie zwykły kibic AU. Dlaczego kończysz w takim momencie, jak jestem przed polem karnym, Schweinsteigerem, chcę oddać strzał, to nie. To Mane strzelił 3 bramki, a jednak przegrywamy 4-1, moi drodzy Państwo, trzecia runda draftu. Dawno mnie tu nie było i <laughs> z pewnością dawno mnie tu nie będzie. Ode mnie na dziś to wszystko. Miłego dnia i do zobaczenia.